Chciałbym, abyśmy teraz posłuchali świadectwa Wiktorii, która opowie o takim wychodzeniu w konkrecie naszego życia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak ksiądz powiedział, mam na imię Wiktoria, jestem z Ostrowa i aktualnie studiuję w Poznaniu. To taki krótki wstępik o mnie. Ja chciałam się z Państwem podzielić takim niesamowitym świadectwem z minionego tygodnia. Od poniedziałku postanowiłam stworzyć taką przyjacielską relację z Panem Jezusem. Więc postanowiłam, że codziennie będę chodziła na adorację z kartką i długopisem i będę słuchała Jego głosu, to co będzie mi mówił. Postanowiłam też, że oddam Mu wszystko, całe swoje życie, bo były takie malutkie sfery, kiedy tak nie za bardzo chciałam Pana Jezusa wpuścić. I postanowiłam to wszystko oddać i po prostu powiedziałam Mu: Panie Jezu, wiem, że masz do mnie wspaniały plan i po prostu czekam, niech się ujawni Twoje niesamowite działanie i Twoja miłość. Więc tak modliłam się przez ten cały tydzień. I dwa dni temu, dzień taki sam jak każdy inny, było już po zajęciach, przyszłam do pokoju, postanowiłam się trochę pouczyć, później poczytałam i musiałam iść do pracy. W drodze do, do, do przystanku autobusowego postanowiłam się tak pomodlić do Pana Jezusa w taki oto sposób. Panie Jezu, proszę Cię, pokaż mi dzisiaj osobę, która mnie potrzebuje, właśnie dzisiaj. No i tak zachowałam tą modlitwę i tak jechałam autobusem i po prostu tak słuchałam, mówię: Panie Jezu, słucham. Wciąż mówiłam, słucham, słucham i starałam się słuchać Go i widzieć, co powie. Bo jednak na tej adoracji mówił, chociaż na początku było ciężko to usłyszeć, ale później można było usłyszeć Jego głos, więc ja jadę tym autobusem i słucham. I widzę, wchodzi pani o kulach do tego autobusu i tak mnie w sercu zakuło. Pierwsze takie, nigdy tak nie odczułam takiego czegoś. I mówię: Panie Jezu, widzę, ale co w związku z tym?
Już przeczuwałam w sercu, że coś będzie się święciło. I mówię, Panie Jezu, czuję, że mam się pomodlić za tą osobę, ale Ty mnie znasz. I Ty wiesz, że ja tak nie podejdę przy dziesięciu osobach nieznajomych, nie podejdę do również nieznajomej osoby i nie porozmawiam z nią. Więc postawiłam Panu Bogu, Panu Jezusowi warunek. Panie Jezu, podejdę do tej osoby, jeśli ta osoba wysiądzie na tej samej ulicy, na której ja miałam wysiąść właśnie do tych dzieci. No to był taki dość trochę mało prawdopodobne, jak wygranie w lotto, bo było kilka przystanków, kilkanaście przystanków. Ale gdy to powiedziałam i tak ustaliłam z Panem Jezusem, to ja już w sercu wiedziałam, że to się stanie. I ja się przez ten czas już modliłam i co ciekawe, nie wiem jak ja to po prostu dziękowałam już za to, co się za chwilę stanie. Za to uzdrowienie. Ja nie wiedziałam, co ja mówię i jak ja się modlę. Po prostu tak jakoś przychodziło. No i <clears throat> wysiadłam na tym przystanku i ta pani też wysiadła. Ja byłam trochę w szoku, bo tak rozumiem, jeszcze tak miałam nadzieję, że jednak nie wysiądzie. I mówię, dobrze, Panie Jezu, jak Ci obiecałam, tak zrobię. Podejdę do tej pani. Ale ja już taka jestem, że szłam za tą panią tak kilka metrów i jeszcze się modliłam do Pana Jezusa, Panie Jezu, jeszcze jeden znak. Jeszcze jeden znak. I w tym momencie, kiedy to pomyślałam, ta pani po prostu się zatrzymała przede mną. W tym samym momencie. I ja mówię, dobrze, już idę. Już idę. I podchodzę do pani, mówię, dzień dobry. Może się pani zdziwić, ale mm, chciałabym się za panią pomodlić. Widzę pani, że ma tutaj kulę. Się pytam, czy ją boli noga. A ona mówi, proszę pani, no ta noga to jest w sumie nic takiego, że ta noga to mnie boli od kręgosłupa, bo miała yy, dysk jej wypadł, kiedyś się przewróciła i miała jakąś operację. Yy, ponadto sztywniała jej ręka też z niewiadomych powodów. I do tego miała raka piersi. Już jednej piersi nie miała wtedy. I ja już wiedziałam, że po prostu to jest ta osoba, którą mi Pan Bóg dał. Rozmawialiśmy przez kilka minut. I jeszcze co ciekawe, poszła w tym samym kierunku, co ja do dzieci. To też takie było taki następny znak. Zatrzymaliśmy się na tym rozwidleniu, kiedy ja miałam skręcić, a kiedy ona już chciała iść tam do przodu i mówię, proszę pani, to się pomodlimy teraz, bo tak mi się wydawało, że ona myślała, że ja się pomodlę w domu za nią. A ja mówię, teraz się pomodlimy. I pytam ją, gdzie ją boli, w którym miejscu ją boli ten kręgosłup i ta noga. I ona mówi, że tu ją boli. Ja mówię, dobrze, to się pomodlę.
Więc położyłam tam rękę w tym miejscu i, i się modlę w autorytecie Jezusa Chrystusa. Dosłownie tak dziesięć sekund maksymalnie. I tak pytam się pani, jak się pani czuje? Ona mówi, no troszkę mniej boli. A ja mówię, dobrze, to się jeszcze raz pomodlimy. Więc kładę jeszcze raz tą rękę i modlę się znowu, tak dziesięć sekund. I wtedy widziałam, że jest trochę inna, bo już była bardzo zesztywniała aż, jak zdejmowałam tą rękę. I jak tak się wychyliłam, to widziałam na jej twarzy takie bardzo zdziwienie, zaskoczenie i ja się pytam, już nie mogę wytrzymać, jak się pani czuje? A ona mówi, ból zniknął, że nic nie boli. A ja się pytam, jak to nie boli, nie? Jak to nie boli? A ona mówi, że nie boli. I że czuje się taka lekka. Ja mówię, to niech pani da kulę i niech pani się przejdzie, zobaczy, jak tam, jak się w ogóle pani idzie teraz. I ja mogłam porównać, bo szłam za nią te kilka metrów, zanim do niej podeszłam, więc widziałam, że jest poprawa, już taka widoczna, tym bardziej, że miała kulę w ręce. Wróciła i zaczęła mi dziękować. Ja mówię, niech pani mi nie dziękuje, tylko Panu Jezusowi. I tylko poprosiłam, spytałam się, czy mogę się pomodlić jeszcze za tego raka piersi, żeby, żeby zniknął. I się pytam, czy mogę położyć tutaj ręce. Ona mówi, że tak. Więc pomodliłam się tak samo, jak za tą nogę i za to kolano, za, za nogę i za kręgosłup. I wiecie Państwo, nie możemy stwierdzić, czy ten rak zszedł, bo no, nie widać. Ale ja po tej modlitwie czułam w sercu, że już go nie ma. Za trzy tygodnie ta pani idzie do szpitala na wyniki i się dowiemy. Ja wzięłam od niej numer telefonu, więc jesteśmy w kontakcie. Się okazało jeszcze, że ma na imię tak samo jak ja, Wiktoria. Zwycięstwo. I jeszcze tylko powiem, że jak odchodziliśmy, jak się żegnałyśmy, to ja widziałam, jak ona idzie z tą kulą. Jeszcze tak chciałam sprawdzić, czy ona jednak nie będzie, czy będzie ją trzymała nadal w tej ręce, czy jej nie będzie nic bolało. I szła normalnie bez kuli. Do mnie dopiero dotarło wtedy, co się stało. Jak wielki jest Pan Bóg i jak jest żywy, żywy i prawdziwy. I że jeśli tylko uwierzymy, ci, którzy uwierzą, takie znaki im towarzyszyć będą. Na chorych będą kłaść ręce, a oni odzyskają zdrowie. Ja zadzwoniłam następnego dnia do tej pani i się pytam. Dzień dobry. Chciałam się dowiedzieć, jak, jak tam się pani czuje dzisiaj. A ona do mnie mówi: kochanie, świetnie, nic mnie nie boli. Po prostu chwała Panu.